Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bymien, a to jest kolejny materiał z Battlefielda 3. Aj, aj, aj. No i na początek oczywiście zgon. Dzisiaj gramy sobie w trybie szturmu. No właściwie to nie wiem, czy pokazywałem już szturm u siebie. No w każdym razie szturm na mapie metro. Bardzo ciekawa mapa, jeśli chodzi o ten tryb. Znana już z bety. Ciągle lubiana i często się na niej gra właśnie w tym trybie, częściej niż w podboju chyba nawet. Nie wiem, nie orientuję się szczególnie, ale ja wolę tę mapę w trybie szturmu. Dobra, ukryję się, bo coś tu do mnie strzelało. Pójdziemy sobie w ogóle inną stroną. O nie, ktoś tu rozbraja. O nie, dobra, już nie. Ktoś tu jest. Kurde. Tak mi to raczej nie wyjdzie. Ojej, ktoś mnie jednak dopadł. Już przy samym przekaźniku już miałem rozbrajać. Tak poza tym to z założenia miał być Team Deathmatch na kanałach, ale wszedłem na serwer, gdzie jest zmiana trybów gry. No i znaleźliśmy się po prostu w metrze. O, ładnie trafiłem. No nie, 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 granat. Dobra, też rzucimy. Nie będziemy gorsi. Cofamy, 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 cofamy. Okej. Dobra, coś tu mnie namierzało laserem. Już nie mam granatów. Ciągle mi się wydaje, że ktoś tu siedzi w tych krzakach. Kurde, nie wiem do kogo strzelać. No dobra, już zginął. No jakim cudem on mnie tam dopadł? Już leżałem od 5 minut. Wow. Co jest?
Dobra. Wejdziemy sobie na niego i przy okazji, jak już gram tym snajperem, pozakładamy te wszystkie znaczniki i czujniki, cokolwiek tam jeszcze jest do użycia w klasie snajpera. Dobra, tutaj ostatnio zginąłem. I chyba nawet wiem, gdzie jest przeciwnik. Ale powoli, powoli. Kurde. Ale też go dopadłem. Wiedziałem, że tam gdzieś siedzi. Rzeźnik zatrzymany. Okej, to mi pasuje. Dobra, wejdziemy sobie może na znacznik, albo nie, bo on zniknie. Także wejdziemy sobie na niego. I dalej bronimy punktu A, który nam już tylko został. B już przejęli. Ajajaj. Dobra, mam taki pomysł, ale nie wiem, co z niego będzie. Snajper. Aha, dobra, daj mi się tym zająć. Chyba że już go zabiłeś. No jeszcze, świetnie, świetnie po prostu. Tylko moździerza tu brakowało. Dobra, tam mój sojusznik zginął, także rozejrzyjmy się tutaj. O, się rozejrzałem. Ale zobaczyłem go na mapie. Siedzi na naszym rozstawieniu. Także wchodzimy sobie na rozstawienie i polujemy na tego gościa, który się tu zagubił. Super, jeszcze snajper. No świetnie. Może jakiś medyk? No świetnie, dobrze. W końcu jakiś pozytyw. Dobra, mamy własnego moździerzowca. Jeśli można tak powiedzieć w ogóle. No ja trafiłem go przecież. Kurde, nie, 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 nie. No świetnie. Jeszcze moździerza. Jeszcze moździerza brakowało, pewnie. Się przyłączył do zabawy.
Dobra, mam pomysł. Chociaż nie wiem, czy na tą końcówkę to coś w ogóle da. 27 ticketów. Założyłem sobie tłumik i z tego co wiem, to strzelając z tłumikiem nie jesteś widoczny na mapie. Czyli jednocześnie nie jesteś widoczny dla moździerza. A właściwie to gościa z moździerzem. Chociaż i tak już tu strzela, także nie wiem. Nie wiem, jak to działa teraz po patchu. Bo wiele, wiele nowych zmian, a o wszystkich nie wiem. No nie klatkuj teraz. O ja ciebie. Już. Mogę biec. No w końcu kogoś zabiłem. Dobra. Lampa. Miałem taki pomysł od początku, żeby tutaj właśnie ich zajść i powybijać tych wszystkich gości z moździerzami. Ale jakoś mi to nie wychodziło. No, jeszcze mnie ktoś teraz dopadł. 6-6, jeszcze 910 punktów. Marnie. Dobra, runda się już powoli kończy i chyba to wygramy. Bez komentarza. On sobie tutaj siedzi i z wszystkich wybija. No świetnie, świetnie. Jeszcze mnie podniosą. O, i koniec rundy. Dobra. Tak myślę. Zobaczę, ile ta runda trwała. 9 minut. Ja to nagrywam z 7? Dobra, to jeszcze zrobimy jedną rundkę, żeby to za krótkie nie było. Także do usłyszenia za sekundę. Dobra, witajcie ponownie. Znowu szturm na mapie metro. Niekoniecznie chciałbym teraz akurat w tym trybie i akurat w tej mapie grać, ale no cóż, tak wylosowało, także gramy dalej. No tak, zaletą tłumika jest to, że nie widać cię na mapie, ale no też celność i siła jest zawsze trochę mniejsza i jest mniej celny ten karabinek snajperski, karabin snajperski. Dobra, ty tam podkładaj, ja się pobawię na placu zabaw.
Uhu. Dobra. Bądźmy poważni. W końcu wojna. Dobra, coś tu rozbroiło. Nie no, całkiem, całkiem niezła kryjówka, powiem wam. No trafiłem go prosto w jajca. Ja pierdzielę. Dobra, nie. Kończę z klasą snajpera jak na tą rundę. Teraz sobie wezmę medyka, szturmowca jak kto woli. I broń. M16. Stary, dobry M16, 15 gwiazdek już mam za tą broń. Co to w ogóle za dodatek? Dobra, ciężka lufa i jedziemy. W ogóle w końcu domyślnie mi wybrało ten kamuflaż sił specjalnych czy coś takiego. Zawsze jak chciałem sobie jakiś inny, lepszy kamuflaż wziąć, to musiałem za każdym razem po każdej rundzie oddzielnie sobie to ustawiać. A teraz domyślnie jest ustawione i to mi pasuje. Wow. Dobra, kogoś tam zabiłem, jakaś asysta. Także ktoś mnie wspomagał. No i przeszliśmy dalej. Dobra. Znając życie, to ten materiał teraz zrobi się za długi i będę musiał skończyć w trakcie. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Bo jeszcze chciałbym to dzisiaj, czyli w poniedziałek wstawić. A z moim internetem bywa różnie, także za długich odcinków też nie chcę robić. Takie małe wyjaśnienie. Dobra. Znając życie, to już snajperzy się namieczają i zaraz zginę. Dobra, nawet cicho. No, w złym momencie powiedziałem. Dobra, tu czysto. Póki co. Claymorów nie ma. Także jedziemy dalej. Dobra. Okej. Jakoś tu cicho. Ale mi to pasuje. Zawsze na metro uwielbiam tą taktykę, żeby zajść od tyłu rywali. O, właśnie w ten sposób. Widzę, że ktoś już tutaj Używa tej taktyki co ja. Dobra, świetnie. Aj, ta broń jest jednak najlepsza. Szczególnie po ostatnich tam patchach, poprawach i w ogóle. Jest po prostu nie do zatrzymania. Się wysłowić jeszcze nie mogłem. Wow, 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 z tyłu. Spadaj. Dzięki. Masz szczęście. Bym się zemścił. Dobra. Tu widziałem jakieś pociski latały, ale nie wiem dokładnie skąd. A tu jeszcze nie możemy iść. No to czekamy. Okej. I teraz dopiero się zacznie. To jest koszmar tutaj przy 64 graczach szczególnie. Teraz ilu jest? No, 16 na 16. Także jeszcze to aż tak źle nie będzie wyglądało, ale naprawdę 32 na 32 to jest niezły mordor. I się w ogóle przedrzeć nie można. Dobra. Większa szansa jest przedrzeć się chyba tam, gdzie teraz zmierzam. Także tu sobie pójdziemy. Au, ktoś z tyłu. Dobra, wróćmy się. Myślałem, że samobójstwo popełniłem z tych schodów 5, 6, nie wiem ile tam było. Dobra, w każdym razie ktoś już tam podłożył. Wow, nawet nieźle się przedarli. Jeden ciągle prawie przy rozstawieniu. Coś tu słyszałem. <laughs> Okej. Tu już się, kolego, nie odrodzisz. O, fajnie, nawet całkiem sprawnie to idzie. Także chyba nie skończę materiału przed czasem. I sobie dojdziemy do końca. Wow, ile trupów. Nóż. Słyszałem nóż. Wyraźnie słyszałem nóż. Okej. I pstryknijmy sobie w focie. <laughs> To jest świetne.
Kurde, ale słaba to drużyna broniąca. Zazwyczaj na metro przebijanie się zajmuje dobre pół rundy, a teraz szybciutko się przebijamy. Dobra, tam chyba jakiś snajper. Także pójdziemy sobie inną stroną. Tak by the way, to wkrótce, może już o tym wiecie, może nie, wkrótce może się pojawić u mnie Max Payne 3. Ale to zależy od kilku czynników. Zamierzam kupić Maxa na Steamie, bo z tego co wiem, to pudełkowa wersja ma problemy z... A właściwie to Fraps ma problemy ze znalezieniem jej, z odczytaniem, coś takiego. Po prostu nie nagrywa Fraps Maxa Payne'a z wersji pudełkowej, a ze Steama chyba tak, bo przynajmniej Rok może nagrywać z Frapsem ze Steama, a Rojo nie. Fuck. No, także prawdopodobnie będzie u mnie też Max Payne. O, granat kogoś dopadł, fajnie. Dobra. Wygraliśmy bardzo sprawny szturm. Także dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do usłyszenia niedługo. Na razie, cześć.